Siemano, witajcie widzowie. Dzisiaj gramy sobie znowu w Roblox Rivals. I dzisiaj sobie będziemy grać znowu jeden na jeden. Ale dzisiaj zagramy z samymi legendarnymi broniami. Dokładnie widzowie zagramy legendarnymi. A więc, żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Tylko zmienię tutaj, bo, <laughs> bo ja wolę tak. O, nie, czekaj. Tutaj chcę zapakować coś, bo ja tu nie miałam. Dobra, taki karabinek, dobra. Widzimy się, jak będziemy grać jeden na jeden. Chciałem wam przypomnieć, widzowie, chciałem wam jeszcze przypomnieć, że żebyście zostawili suba i lajka. Chciałbym dzisiaj wbić sto pięćdziesiąt subów. W sumie mieliśmy już sto pięćdziesiąt subów, ale spadły nagle dwa suby. W pół godziny chyba. Było sto pięćdziesiąt, przez chwilę nagle spadło. Ale dobra. Dobra. Legendarnymi. Legendarnymi broniami chyba też wybierzemy. Dobra, też wybieramy. Dobra, to tak, my bierzemy wyrzutnię ognia. Pistolecik energetyczny, nie możemy noża. Śmietnik bierzemy i zestaw medyczny. Dobra, widzowie. Boom. A ty tam. Gdzie, gdzie, gdzie? A ty co? A ty co? Boom. Boom. Dobra, widzowie, prowadzimy jeden zero. Szkoda, że nie mogę wziąć karabinu, coś takiego. A ja zmieniałem zapakowanie. A ty co, z shotguna? No to może być problematycznie. Tutaj jestem. Szybkie leczonko. Boom. Boom. Ściana budowana. Jest! Mamy to, widzowie. dwa zero. Ale kurde, dobry pomysł, że wziąć shotguna. Ale zaraz zaska, zaskoczymy. O kurde, co ona robi tu już? Czy tam on? Ech. Dobra, szybko się wybiłem. Ona z kuszy gra. Jezu, dlaczego ja widzę ludzi, którzy grają z kuszy? Jezus, ludzie. Jezu, ona mi trafiła. Tak. Hmm, może wezmę paintballa teraz. Exogona to i to, dobra. No, z kuszy chodź.
Dobra ucieczka. Ja, dwa dwa już, nie. Hmm. Dobra, to bierzemy lagującą broń, proce. To i to, dobra. Szybkie pułapeczki. Bum, laserami strzelamy. Ja wiem, że to laguje w ogóle wszystko w ogóle te lasery. Bo, bo nawet na komputer to nawet laguje. I co jest, trafiłem w główkę. Mamy to, widzowie. trzy dwa. Jakieś, jakoś prowadzimy, widzowie. A jeżeli chcecie więcej takich filmów, żeby były na naszym kanale, były, żeby były na naszym kanale, to nie zapomnijcie zostawić suba i lajka i w komentarzu. A my prowadzimy cztery dwa. Myślałam, że będzie ciężej. Dobra, wezmę może apteczkę, a mogłem wziąć kamień teleportujący. Lasery strasznie dem... O kurde! Ze snajperem. No to trochę już niebezpiecznie. Hmm. No nie, wziąłem granat błyskowy. Nie mogę z tego używać. Bum! Spam! Boom! Widzowie, mamy to. pięć do dwóch. My idziemy grać kolejny mecz. jeden na jeden. A to srebrna ranga była, ty. Raczej, raczej to ja mówię, nie srebrna, tylko brązowy, chyba brąz trzy. Tak, brąz trzy. Ja mam brąz, srebrno jeden. A miałam srebrno dwa przez chwilę, ale straciłem tą rangę. Kuba ma srebrno trzy już. Ja na start też dostałem srebrno trzy. Ale ulepszyłem sobie rangę, Kuba srebrno dwa. Dawid ma brąz dwa. Ale dobra. Mniejsza o to. Przy, da, y, kolejny mecz mamy. Hmm, może spróbujmy budowę, spróbujmy budowę. Dobra, to tak, bierzemy wyrzutnię ognia, pistolecik energetyczny, śmietnik i zestaw medyczny. Dobra, on nie ma win strike'a, ale się trochę... Jestem ciekawy, czy wygrał. Jak najgorzej właśnie o tym mówiłem, snajperka. No nie mogę. Nie mogę używać snajperki. Najgorzej. Najgorzej dla mnie, bo nie mogę snajperki. To podejdźmy do niego tak. Czy on jest na tutaj? Wiedziałem, jesteś tu. Dobra, zbudujmy ścianę kolejną.
Bum. Chodź. Bum, jeden jeden, widzowie. Dobrze idzie nam. Tylko że to najgorzej snajperka, ani nóż nie mogę używać. Dobra, tam jest. Bum. Dobra, ucieczka, ucieczka. Ściana. Dobra, teraz się z nim pokiwam trochę. Zepchnęliśmy go trochę. Może spadł. O, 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 o! Bum. Co ty? No jak? On, no nie, dwa jeden jest. Tak niewiele brakowało mi cztery H P na zginął. Ale za późno. Ale jak on takie hedy zadaje jak ja? Dobra, to... Jezu, co to było? Widziałam tam minę. Jezu! Jezu, ty też masz to? Nie, nie. Ja się przestraszyłem, nie mogę. Dobra. Teraz trzeba być uważnym. Trzeba być uważnym. Też biorę karabin laserowy. O, widzę. Ha? Bum! trzy dwa. No i dobra. Biorę teraz może paintballa. Idę od tej strony. Bum. Boink. Bum. Ajajaj. dwa cztery, widzowie. Biorę znowu chyba ten karabin. Proce, trzeba zdenerwować go. Bum. Ścianę. Co, myślisz, że wybuchnę? On ma mało H P chyba już. Jezu, jak on mnie trafia? Jezu! No nie, on jeszcze z tego, nie, widzowie. Dobra, musimy się odkuć. Musimy się odkuć. Pojedynkiem jeden na jeden on miał srebrno trzy? Ej, co jest? Najgorzej. Najgorzej, że przegraliśmy. Dobra, jeden mecz i oczywiście kończę odcinek. Dobra. Musimy wygrać to. Musimy się odkuć po ostatnim, po tym meczu. Po prostu to nie była moja mapa, ale chciałam taką mapę, która się, którą się gra na blisko.
Niestety nie dało radę, ale mogłem wziąć chyba z tą wyrzutnię ognia. No nie, duel anulowany. Muszę jeszcze raz jeden na jeden. Hmm. Ostatnio mieliśmy odcinek ze skórkami. Wczoraj mieliśmy, jak reagowaliśmy na shortsy, teraz mamy z legendarnymi. Czyli taka seria. Taka, taka miniseria, nie? W Rivalsów. A, a w sumie... W sumie cały czas jest seria, tylko... Tylko... Ciężko wam mi to, ciężko mi to wam wytłumaczyć, widzowie. Dobra, sto ósmy level. Dobra, arena może być. Dobra, wyrzutnia ognia. Piste... Te, nie, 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 dawaj proce, śmietnik i... A... Hmm. Substancję popkową. Jezu. O, czekaj, zrobię. Nie, ej, jak się to robiło? Bo ja chcę zrobić taki trik z... Tam, gdzie się robi ten trik z... Jak mi no-scopa trafi, to ja nie wytrzymam. No nie, trafił mi. No, dwa H P mu bre... No ja nie mogę. Dobra, sobie teraz postrzelę. Wow, wow! Jezu! On no skopa próbuje. Boom! Mamy to. Z czego on mnie strzelał nawet nie wiem. Boom! dwa jeden. Wow, ale się wybiłem znowu. Ej, czekaj. Jak teraz go zabiję, to w sensie, że, że teraz go pokonam, no to jeszcze spróbuję zrobić to samo, tylko że jeszcze z pułapką. Bo jest to blisko! Bum, dobra. Szybka ściana. Aj! Aj, nie, nie zdążyłem. Muszę szybko to robić, od razu, od razu, od razu. Bum. Bum. A to telefoniarz. Bum! A teraz ja lubię ten trik, patrzcie, patrzcie. Teraz te piłeczki spadają, to jest fajne akurat. Dobra. Z R P G? Tylko nuby grają z R P G. Taka prawda. Chyba. Dobra, boom! pięć jeden, a więc to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale i lajka. Pa, pa widzowie!